Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Działa. Poszli szukać mikrofonu, a biskup już ma. Moi drodzy, pierwsza sprawa to jest moje pierwsze kazanie w życiu jako biskup do dzieci. Także jesteście pierwszymi, do których coś... Nie działa. Działa? Słychać? Dobra. Cieszę się bardzo, że was spotkałem tutaj w tym białym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie wszystkich rodziców, którzy z wami tutaj przyszli. Cały ten tydzień jest taki ważny dla was, bo dziękujecie Panu Jezusowi za to, że do was przyszedł, że mogliście się z Nim spotkać. A dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy bardzo ważne słowa Pana Jezusa. Kto pamięta Ewangelię dzisiejszą? Pamiętacie coś z Ewangelii?
Pan Jezus powiedział, ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami. Ktoś z was widział krzew, ktoś z was widział winogrona, a nie takie w koszyczku na drzewie rosnące. Widział ktoś czy nie? Jak wyglądają takie winogrona? Jak winogrona rosną? Kto powie? No? Zwisają, tak jest. Jest, co jeszcze są winogrona tylko? Co jeszcze jest na takim krzewie winnym? Co zobaczymy jeszcze? Liście. Liście jaki mają kolor przeważnie? Zielone liście, tak jest. I właśnie kiedyś tutaj przechodziłem ostatnio koło Kamedułów na Bielanach i tam jest tak zwana taka Srebrna Góra i tam jest taka winnica, gdzie te latorośle są. I jak zauważyłem, one były bardzo mocno popcinane. Właściwie jeden krzak był zostawiono tylko taki mały kawałek pędu, który teraz na pewno w tym momencie, w maju, to już są bardzo zielone liście rosną, ale winnicę trzeba przycinać. I Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że Bóg jest Panem winnicy, On jest krzewem winnym, my jesteśmy latoroślami, ale zdarzają się takie liście, które trzeba odciąć, które nie chcą być, które się nie nadają. A z drugiej strony Pan Jezus mówi taką ważną rzecz. Mówi, trwajcie we mnie. I wy, moi drodzy, jesteście dzisiaj po pierwszej Komunii Świętej. Jesteście takimi latoroślami, które są wszczepione w Pana Jezusa. On się z wami spotkał, On w was jest. I dlatego dzisiaj Pan Jezus nas przestrzega, abyśmy zawsze w Nim trwali, abyśmy nigdy z Nim od Niego się nie oddalili. Nie pozwoli na to, aby nas ktoś lub coś odcięło od Niego. Co nas odcina od Pana Jezusa? Co nas oddala od Pana Jezusa?
Grzechy.
Grzechy nas oddalają od Pana, odcinają od Pana Jezusa. I co wtedy robimy? Jak ktoś odetnie się od Pana Jezusa, może wrócić czy nie? W jaki sposób wracamy?
Spowiadałem cię.
Spowiadając się, ale wystarczy tylko się spowiadać. Co jeszcze trzeba zrobić, żeby się dobrze wyspowiadać? Musimy za te grzechy przepraszać, żałować, nie? Zobaczcie, jaki Pan Jezus jest wspaniały. Jak się zdarzy coś takiego, możemy do Niego wrócić. Najlepiej, żeby się to w ogóle tak nie stało, tak? I my musimy tak czuwać, tak trwać, aby tych grzechów było jak najmniej, abyśmy nie musieli za nie przepraszać, abyśmy cały czas byli blisko Pana Jezusa.
I On nas swoim ciałem, każda komunia święta, przyjmujemy Pana Jezusa, w jakiś sposób jeszcze bardziej się w Niego wszczepiamy, a On w nas, On mieszka w nas. Jesteśmy w takiej pięknej, wspaniałej jedności. Moi drodzy, biały tydzień to jest najwspanialszy tydzień w życiu, bo to jest ten tydzień, w którym cieszymy się z tego, że Pan Jezus jest w nas, że my jesteśmy tak naprawdę takimi latoroślami, bo wy przed niedzielą byliście do spowiedzi, przygotowywaliście się z siostrą przez wiele dni, żeby przyjąć Pana Jezusa. I to był taki moment takiego szczególnego połączenia z Panem Jezusem. I Pan Jezus dzisiaj mówi do was: trwajcie we mnie. Mamy trwać w Panu Jezusie. Musimy się starać, aby się od Niego nie oddalić. I o to w sposób szczególny się prosimy, o to szczególnie prosimy dla was, ale też dla nas wszystkich, my dorośli też. Może warto sobie przypomnieć naszą pierwszą komunię świętą, naszą jedność z Panem Jezusem. Teraz każdy się może zapytać, jaką latoroślą ja jestem. No te dzieci to są połączone z Panem Jezusem, ale my jako rodzice, jako mama, jako tata, jako dorośli, czy czasem gdzieś nie pozwoliliśmy sobie oddalić się od Pana Boga? Czy czasami gdzieś już nie jesteśmy całkiem z boku obok Pana Jezusa, który jest winnym krzewem? Trzeba wrócić, moi drodzy, to mówię do rodziców troszkę. Trzeba o tym pamiętać, trzeba wracać, trzeba się starać, bo widzimy, że Pan Bóg chce być blisko nas. On nas kocha, On przychodzi do nas w Komunii Świętej. Kto przyjął sakrament bierzmowania, to ma dary Ducha Świętego w sobie. Trzeba Ducha Świętego przywoływać, aby nas umacniał. A dzisiaj jesteśmy tu za te dzieci, za tą pierwszą Komunię Świętą, za Pana Jezusa, który mieszka w tych sercach. I to jest też takie ciekawe dla rodziców, którzy dzisiaj przytulając po tej mszy świętej swojego syna czy swoją córkę, mogą czuć, że naprawdę przytulają Pana Jezusa, który tam w tym serduszku tego dzieciaka, w tym serduszku niewinnym mieszka i jest. I pomagajcie, moi drodzy rodzice, tym dzieciom, aby trwały w tej miłości Chrystusowej, aby chciały trwać, aby chciały iść za Chrystusem, aby się od Niego nie oddalały. To wiele zależy od naszego przykładu, nas ludzi dorosłych. Dzieci są czyste, piękne, a później niestety my jako taki trochę świat ludzi dorosłych bardzo często podcinamy im te skrzydła. Nie bądźcie takimi, którzy podcinają skrzydła swoim dzieciom, nie? Że odcinają je trochę od Pana Jezusa. Niech dobry Bóg wam błogosławi. Cieszę się bardzo, że mogłem się z wami spotkać. Teraz będziemy się dalej modlić. Będziemy prosić, aby Pan Jezus Tutaj wśród nas pod postacią chleba i wina, abyśmy go po raz kolejny w naszym życiu mogli przyjąć. Będziemy dziękować za wszelkie dary, łaski, jakimi On nas ogarnia w swoim wielkim i w swojej dobroci. Amen.